Wszyscy czekamy na nowy sezon N B A. To oczywiste. Chcemy już teraz dowiedzieć się, czy Kawhi Leonard oraz Paul George całkowicie zmienią oblicze ligi, albo czy w Los Angeles Lakers w końcu zacznie dziać się dobrze po ściągnięciu Anthony'ego Davisa i zmianie, e, kierunku prowadzenia klubu, albo czy Kyrie Irving dobrze się odnajdzie jako lider młodych, gniewnych Brooklyn Nets oraz czy Golden State Warriors w ogóle jeszcze będą liczyć się w walce o te najwyższe cele, no, po całkowitym osłabieniu zespołu. No nie odpowiem wam na te pytania. Poczekajmy te kilka miesięcy. Ale wiecie co? Zawsze możemy sobie trochę to czekanie osłodzić, odpalić konsolę i sprawdzić, jak to wszystko może w przyszłości wyglądać, choć co prawda na razie tylko na tych wirtualnych parkietach. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i w tym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy w ogóle warto kupować N B A dwa K dwadzieścia. Czy N B A dwa K dwadzieścia jest dla Ciebie? Ale też mam kilka egzemplarzy gry, które otrzymałem od firmy CENEGA. Żeby je zgarnąć, wystarczy wziąć udział w prostym konkursie na moim Instagramie, wejść na mój profil, zobaczyć najnowszy post, przeczytać zasady i dołączyć do konkursu. To w sumie tyle. Powodzenia! Wyniki podam w najbliższą niedzielę, także jakby co, to wejdźcie, weźcie udział w tym konkursie od razu, bo później zapomnicie, a tutaj leż-, gry leżą, czekają na was. Tegoroczna edycja N B A dwa K dwadzieścia wprowadziła kilka nowości, w tym szeroko reklamowane rozgrywki W N B A, tego akurat w ogóle w poprzednich edycjach nie było. Są też potężne zmiany w wirtualnym kolekcjonerze kart graczy N B A, czyli oczywiście w My Team, oraz w najbardziej, e, rozbudowanym oraz najchętniej ogrywanym trybie tworzenia własnego zawodnika, czyli My Career. Od siebie dodam tylko jeszcze taki jeden mały apel, ponieważ dostaję od was masę wiadomości z pytaniami, kiedy w końcu będzie nowa seria kariery na tym kanale, kiedy będzie jakikolwiek materiał, gameplay, może jakieś streamy. Moi drodzy, to się cały czas dzieje, ja już to robię, tylko że nie na YouTubie, nie na tym kanale. Od września cały content gamingowy przenoszę tylko i wyłącznie na mój fanpage na Facebooku, a dokładniej na stronie Facebook Gaming. Pod adresem f b kropka g g slash keepthebeat osiem osiem możecie obejrzeć wszystkie dotychczasowe gameplaye, czy to z trybu kariery, czy to z My Team, a jeśli klikniecie tam w dzwonek, będziecie powiadamiani o kolejnych streamach. Zwykle z rana ogrywam My Team, a po południu My Career. Tak jest, mamo, zostałem zawodowym gamingowym streamerem. Wiecie, o co chodzi, od kilku miesięcy chciałem by jednak, e, całkowicie rozdzielić mój content o koszykówce, o N B A, o moich vlogach, wyjazdach od, e, contentu typowo gamingowego, ponieważ troszkę mi się to gryzło, że tutaj jest nagle poważny materiał o N B A, a tutaj za chwilę o karierka. E, Nie pasowało mi to. Chciałem to rozdzielić i w końcu tak się stało, więc jeśli chcesz zobaczyć, jak właśnie ogrywam swojego zawodnika, przeżyć ze mną troszkę emocji na żywo, jak to wszystko się u mnie rozwija w trybie fabularnym, albo w jaki sposób zdobywam kolejne karty w trybie My Team, wygrywam kolejne mecze, to zapraszam oczywiście na podstronę Facebook Gaming. Tyle w kwestii wyjaśnienia, przejdźmy do tego, co ma do zaoferowania N B A dwa K dwadzieścia. Ciężko jest wymyślić co rok zupełnie nową historię traktującą o tym samym, ale opowiedzianą w zupełnie inny sposób. Spike Lee w edycji z dwa tysiące szesnastego roku podszedł do tematu bardzo poważnie, wciskając do fabuły wiele pomysłów, które wykorzystywał w swoich starych filmach. Podczas zabawy dało się odczuć, że gramy w lekko interaktywną kalkę klasycznej już, y, gry o honor, ale nie każdy przecież zna, choć powinien, historię filmowego Raya Allena, choć tak naprawdę Stefana Marbury'ego. I dla młodszych graczy takie podejście było całkiem interesujące. W następnych latach dwa K Sports poszło za ciosem i co roku otrzymywaliśmy zupełnie nowy film, którego kierunek jest obierany przez nasze rzeczywiste wyniki w grze. Mi osobiście najbardziej podobała się historia z poprzedniej edycji. Twórcy podeszli bardzo poważnie do tego, by w przekonujący sposób opowiedzieć o młodym koszykarzu, który nie radzi sobie ze swoimi brakami, samotnością czy wyobcowaniem podczas pobytu w Chinach. Dlatego też mogę całkowicie pochwalić tegoroczną edycję, bo twórcy N B A dwa K dwadzieścia podeszli do historii podobnie, z odpowiednią powagą oraz wyczuciem. Nie będę spoilerował, bo po co, zagrajcie, albo przynajmniej obejrzyjcie scenki, które walają się po całym YouTubie czy na moich streamach na fejsie, ale warto, bo to ujmując wprost bardzo dobra historia. W rolach głównych wystąpili Idris Elba, którego można znać z filmów Marvela bądź serialu Luther, Rosario Dawson, znana również z seriali Marvela czy nawet z filmu Gra o Honor. Reszta aktorów, choć mniej znana, wcale nie odstaje od gwiazd, a dialogi trzymają poziom, dobrze się to ogląda. Po przejściu trybu fabularnego otrzymujemy dostęp do osiedla i tutaj najprawdopodobniej spędzicie najwięcej czasu. Symulacja koszykarskiego G T A została wprowadzona dwa lata temu i choć ma tyle samo zwolenników co przeciwników, to sam zamysł jest dobry, choć nie da się ukryć, że mamy do czynienia z jedną wielką bazą product placementu. Od tej pory będziemy mogli zagrać w streetballowe gierki trzy na trzy czy też w The Rec, czyli mecze pięć na pięć w trybie online. Odbywać się będą specjalne czasowe eventy na przestrzeni całego roku. Oprócz tego możemy pozwiedzać sklepy z odzieżą, obuwiem, innymi pierdółkami dla naszego gracza, a gdybyście chcieli sobie na luzie pograć ze znajomymi po sieci, to jest nawet mocno arkadowy tryb klatek, gdzie pogracie w kosza na trampolinach. Mocno Fortnite'owe naleciałości dalej są widoczne, co może być przyjmowane jako zaleta bądź wada, a samo osiedle jednoznacznie nasuwa skojarzenia z grami M M O.
Mi to nie do końca odpowiada, ale hej, jestem stary, mam trzydzieści jeden lat i jestem z Polski. Wydaje mi się, że nie jestem e, targetem dla dwa K Sports, ale na pewno jeśli chodzi o młodszych graczy, albo po prostu graczy, którzy lubią grind, którzy lubią wygrywać mecze z innymi po sieci, na pewno tacy ludzie będą zachwyceni. Poza tym przy łucie szczęścia może akurat traficie na serwer, po którym biega prawdziwy gracz N B A. Wystarczy, że nad jego wirtualną postacią, nad jego awatarem będzie widoczne logo ligi. To wtedy macie pewność, że obok was biega gość, który gra dobrze w koszykówkę nie tylko wirtualnie. Do kolekcjonowania kart w trybie My Team mam mocno sentymentalne podejście, ponieważ no nie ukrywajmy, w zasadzie od tego zaczął się cały ten kanał. Więc powiem wam, że miło mi jest wrócić do tego trybu po tych dwóch latach przerwy, ponieważ już po tych dwóch tygodniach gry widzę, że dwa K Sports wprowadzili coś, na co narzekałem jeszcze te dwa lata temu. My Team ma content. Nie mam pojęcia, ile godzin należy spędzić w tym trybie, aby móc wszystko osiągnąć, wygrać wszystkie mecze, zdobyć nagrody za skolekcjonowanie wszystkich kart. Jeśli lubicie grać w jakimś celu, by coś odblokować, zdobyć, czy wskoczyć poziom wyżej jak w grach R P G, to tegoroczny My Team ma bardzo wiele do zaoferowania. Do gry offline mamy klasyczny już tryb dominacji, który polega na rozegraniu spotkań ze wszystkimi drużynami N B A, następnie z drużynami historycznymi, a na końcu z drużynami all time, czyli ekipami fantasy z najlepszymi graczami w danej organizacji w jednym miejscu. Podobnie jak w poprzednich latach otrzymujemy też co tydzień nowe mecze i nowe nagrody do zdobycia, ale najciekawsza według mnie jest seria historycznych spotkań ukrytych pod nazwą Spotlight. Gdy nagrywam ten materiał, dostępna jest póki co jedna taka seria, ale jest po pierwsze strasznie długa i trudna, a po drugie bardzo obficie nagradzająca, a po trzecie ciekawa historycznie, bo gramy w niej kilkanaście kluczowych meczów w karierze Dwyane'a Wade'a i jego kolegów z drużyny. W jednym ze spotkań należy zdobyć dwadzieścia osiem punktów Udonisem Haslemem, to jego punktowy rekord kariery. W innym należy zebrać dziesięć piłek Dwyane'em Wade'em, jeszcze w innym należy zagrać ekipą mistrzowską Miami Heat z dwa tysiące szóstego roku. Wiecie, mam małe flashbacki z kultowego już menu meczów Michaela Jordana z N B A dwa K jedenaście i czekam na kolejne takie nitki gier do obcykania. Mamy też granie trzech na trzech, zarówno w wersji dla gracza solo, jak i online. Jest My Team Unlimited, czyli po prostu granie pięć na pięć po sieci naszymi stworzonymi fantasy drużynami, który podobnie jak rok temu nagradza za jak największą liczbę zwycięstw w sieci. Jest w co grać, ale jest też co kolekcjonować i odblokowywać. Specjalne karty Evolution wraz z rozwojem rozgrywki ewoluują na coraz wyższy poziom i przykładowo Dwyane Wade, którego można zdobyć za pierwszy, łatwy mecz z serii Spotlight, rozpoczyna z overallem osiemdziesiąt, ale po wymaksowaniu jest już naprawdę przekokszoną kartą na poziomie dziewięćdziesiąt jeden, ale zanim do tego dojdzie, będzie trzeba trochę czasu na jego rozwój poświęcić.
Nie sądziłem, że jeszcze tu wrócę, ale tegoroczny My Team naprawdę bardzo mnie przekonał i jeśli chcecie jakiegoś potwierdzenia moich słów, to po prostu zobaczcie, ile już godzin wystreamowałem w ciągu tych dwóch tygodni istnienia gry. Także tak, kolekcjonowanie wirtualnych kart graczy N B A jest wciągające. Można chwalić nowe opcje, można narzekać na jeszcze więcej innych, ale koniec końców nikt by w to nie grał, nikt by o tej grze nie mówił, gdyby nie gameplay. A gameplay, no cóż, osobiście jestem zachwycony. Gra zdecydowanie zwolniła, nie nagradza już tak głupiej koszykówki, a zdobywanie punktów spod kosza w końcu jest bardziej oczywiste niż palenie trój z połowy, jak to było rok temu. Zarówno gra w trybie kariery, jak i w normalnym meczu składu pięć na pięć jest bardzo przyjemna. Po kilkudziesięciu meczach przeciwko samej konsoli w trybie My Team mogę to przyznać. Oczywiście zdarzają się i takie spotkania, i takie sytuacje, kiedy nagle dostajemy po tyłku toną przedziwnych decyzji i nagle nic się po naszej myśli nie układa, ale hej, to trochę jak w życiu, co nie? Taka dygresja dla wszystkich, którzy twierdzą, że są dobrzy w N B A dwa K. Odpalcie sobie mecz drużynami W N B A. Gra jest wtedy o wiele bardziej stonowana, nie ma tutaj skakania po głowach oraz posterdunków i po prostu trzeba coś pomyśleć, trzeba pomyśleć nad jakąś zagrywką, coś rozrysować, żeby wygrywać mecze, ponieważ no tutaj turbo plus rzut to po prostu nie przejdzie. Potraktujcie to jako wyzwanie ostateczne. N B A dwa K dwadzieścia to poza tym nie tylko tryb kariery czy kolekcjonerka kart w My Team. Wiadomo, że tutaj jest akurat najwięcej graczy i najwięcej zmian, ale wszystkich, których nie jara grindowanie online, zadowoli to, co oferują tryby Play Now, opcje decydowania o losie całej N B A w trybie My League, a nawet lekko fabularyzowana symulacja życia generalnego menadżera My G M. Trzeba oddać dwa K-owi, że gra ma mnóstwo sposobów, by przyciągnąć nas do konsoli. Nie jestem recenzentem gier, gram tylko w dwa K, ale gram w niego namiętnie od wielu, wielu lat, także widzę większość wad tej gry, ale potrafię docenić też masę zalet, nowych dodatków czy zmian, które poprawiają gameplay. Dla mnie najważniejszą miarą, czy gra jest dobra, czy też nie, jest fun z gry. Fun oraz oczywiście wyzwanie z gry. A tutaj N B A dwa K dwadzieścia daje mi i to, i to, więc no nie ma żadnej dyskusji. Jeśli chcesz sobie pograć w koszykówkę na konsoli, kupuj N B A dwa K dwadzieścia albo wygraj ją w moim konkursie. Do zobaczenia na wirtualnych parkietach. Trzymajcie się, cześć!